Otwieram 20. sesję Rady Gminy Osiek. Informuję Państwa, że zgodnie z nowymi przepisami ustawy o samorządzie gminnym obrady dzisiejszej sesji transmitowane i utrwalane będą za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Dlatego zwracam uwagę, że uczestnictwo w sesji oznacza świadomą akceptację uczestników, że sesja jest transmitowana oraz ich zobowiązanie do wyrażenia swoich opinii zgodnie z zasadami ochrony danych osobowych. Szczegółowe informacje znajdują się w regulaminie ochrony danych osobowych wobec osób uczestniczących w sesji Rady Gminy Osiek. Serdecznie witam wójta gminy, pana Marka Jasińskiego, sołtysa Osieka, pana Stanisława Gąsiorka, panią skarbnik Krystynę Pytlik, panią redaktor Krystynę Czerny, panią protokolant Joannę Luranc, pracowników Urzędu Gminy i was, koleżanki i koledzy radni. Ogłaszam 5 minut przerwy technicznej.